Oczywiście, że bez organizacji pozarządowych w ogóle nie ma funkcjonowania życia społecznego w mieście. One są nam potrzebne, ale też i my jesteśmy im potrzebni po to, żeby właśnie wspólnie wypełniać takie różne zadania społeczne. Bo przypomnę, że te zadania, które otrzymały dzisiaj dofinansowania, to są z zakresu profilaktyki zdrowotnej, opieki nad osobami niepełnosprawnymi czy słabszymi, chorymi, czy też dla osób w wieku emerytalnym, dla młodzieży, na zadania edukacyjne, kultury fizycznej, kultury szeroko pojętej, wymiany międzynarodowej. I ja bardzo dziękuję wszystkim, którzy się angażują w pracę stowarzyszeń, bo robią coś bardzo ważnego, coś bardzo dobrego dla innych ludzi. Tak jak możemy, tak staramy się wspomagać i pomagać naszym organizacjom.
Jesmë bardzo szczestlëwi Kaszëbi, że zôs më dostelë grantë i zôs mòżemë cos za to zrobic dlô naszi tu spòłecznoscë, dlô miasta. Zaczniemë w maju òd Kaszëbsczégò Dnia Matczi. To mdze pierszé taczé wëdarzenié, a baro taczé znóné tu w kraju i, i nie, nie, nie blós, to, to je kaszëbskô pielgrzimka rëbaków do Pucka. W lipcu, w sierpniu Niedzele z Kaszëbama, tak my to nazwelë. Będziemy częstowali wczasowiczów, naszych mieszkańców, na, naszą kuchnią, naszymi potrawami. Będziemy się prezentowali w naszych strojach, z naszą muzyką.
Dostaliśmy granty na działalność, czyli na prowadzenie zajęć siatkówki halowej, siatkówki plażowej, także dostaliśmy dofinansowanie do obozu, a także do, z programu integracji europejskiej. Dzięki grantowi będziemy mogli pojechać z chłopakami na turniej na Litwę do Kowna.
Wierzę też to głęboko, że dla siebie, że sobie też.